Nic, co ty, ja już od 2 dni słodyczy nie jem, one dla mnie mogą w ogóle nie istnieć. Ja mogę, wiesz, tutaj może to przede mną leżeć, ja nic z tym nie zrobię, absolutnie. Kłaniam się, tu Bartek Szemraj, w tym filmie powiem o silnej woli, czyli czy każdy ją ma, czy można nad nią pracować, czy może być większa i silniejsza. Serdecznie zapraszam. Na początku oczywiście dziękuję absolutnie wszystkim, którzy mnie subskrybują, obserwują na Instagramie, na YouTubie, tak samo Anię Kolasińską, to nam bardzo pomaga się rozwijać, a osoby, które jeszcze tego nie robią, zobaczycie, że nagram taki content, taki film, że i tak zaczniecie to robić. Ale już teraz przechodzimy do filmu. Bardzo często pada pytanie, czy można pracować nad silną wolą, albo bardzo często pada stwierdzenie, że no ja to niestety silnej woli nie mam. To jest nie do końca prawda. Zaraz wyjaśnię. W każdym razie całe tak naprawdę porównanie silnej woli do mięśni nam rozwiązuje bardzo dużo. Wyjaśnię tak naprawdę, bo nasza silna wola jest tak naprawdę jak nasz mięsień. Czyli jeżeli ja bym teraz sobie wziął na przykład hantelkę 5-kilogramową, miałem ją trzymać nad głową, to prawdopodobnie na początku nie byłoby to dla mnie w ogóle żadnym problemem. Ale z każdą kolejną minutą ta 5-kilogramowa hantelka mimo wszystko stawałaby się dla mnie coraz cięższa i byłoby coraz trudniejsze utrzymanie jej nad głową. I tak samo dokładnie jest z silną wolą. W momencie, kiedy na przykład, tak jak to było na filmie, siedzimy sobie przed ciastkiem, to na samym początku ono tak naprawdę może dla nas nie istnieć, ale im dłużej przy nim jesteśmy, im dłużej na to ciastko patrzymy, to niestety, ale zwiększa się prawdopodobieństwo tego, że to ciastko i tak, i tak zjemy. Więc tak naprawdę podsumowując, to nie ma czegoś takiego, że ktoś ma lub nie ma silnej woli, tylko jedni mają bardziej wytrenowaną, a drudzy mniej wytrenowaną tą silną wolę, ale każdy może sobie ją do pewnego poziomu jak najbardziej oczywiście wytrenować i wyćwiczyć. I teraz oczywiście moje wskazówki. Po pierwsze, wewnętrzny dialog, czyli dialog ten taki z samym sobą, to trochę brzmi dziwnie, ale taki rzeczywiście jest. Czyli siedzisz przed ciastkiem i myślisz sobie, kurczę, w sumie to w tym tygodniu tyle treningów zrobiłam, że w sumie mogłabym zjeść. Siedzisz przed tym ciastkiem i myślisz sobie, kurczę, w sumie to już dawno tego ciastka nie jadłem. Jak jedno ciastko zjem, to też się w sumie nic nie stanie.
I tak dalej. I taki dialog mamy mnóstwo do momentu tak naprawdę, aż nie podejmiemy jakiejś decyzji. I teraz kolejna wskazówka jest taka, żeby środowisko, w którym żyjesz, czyli na przykład idą święta, więc a propos świąt, siedzisz sobie przy stole i jest koło ciebie to ciastko, to musisz to środowisko zmienić, czyli to ciastko albo daj komuś, żeby ten ktoś to ciastko zjadł, albo przenieś je gdzieś w ogóle w bok, żeby było totalnie poza twoim zasięgiem. Pamiętajmy też, że jesteśmy jako ludzie dosyć leniwi i często jest tak, że nie będzie nam się chciało wstać po to ciastko specjalnie po to, żeby sobie po nie pójść, je przynieść i dopiero zjeść. Jakby było w zasięgu ręki, to oczywiście byśmy ją zjedli, przynieśli i zjedli, ale jak już jest gdzieś dalej, to już wtedy nam się trochę przestaje chcieć. Kolejna bardzo fajna wskazówka, zresztą takie wskazówki daję w naszym e-booku świątecznym do 23 grudnia, do 23 grudnia jest możliwość kupienia go, więc serdecznie zapraszam. W każdym razie daję jeszcze jedną fajną wskazówkę. Jak już się najesz na przykład w święta albo w ogóle poza świętami, to talerz, na którym teoretycznie mogłabyś albo mógłbyś położyć sobie jedzenie, odłóż w bok albo odnieś do zlewu, albo po prostu odnieś go gdzieś tam do kuchni, tak żeby przed tobą była tylko na przykład szklanka z wodą. To bardzo pomaga, dlatego że jak nie masz gdzie nałożyć jedzenia, to go nie nałożysz. A jak już będzie ci się mega chciało to jeść, to będziesz musiał lub musiała specjalnie do kuchni pójść po ten talerz, go przynieść, dopiero wtedy sobie nałożyć, więc to bardzo utrudnia sytuację. I jeszcze jedna moja wskazówka, czyli otoczenie. Super by było, gdyby każdy z nas miał choć jedną osobę, która nam pomaga, czyli każdy z nas ma momenty słabości, ja również, też czasami jem na przykład słodycze. Jeżeli mam kogoś, na przykład takiego jak Ania Kolasińska, czyli moja narzeczona, która czasami mi powie coś konkretnego, co spowoduje, że w sumie to jednak tego, a nie wiem, tej czekolady albo czegokolwiek innego nie zjem, no to to jest już mega wartość, to jest coś, czego sam nie jestem w stanie czasami zrobić. I teraz super by było, gdyby każdy z nas miał choć jedną osobę, która właśnie będzie tym wsparciem, a nie w drugą stronę, czyli na przykład kurczę, ja wszystko robię dobrze, ćwiczę, jem zdrowo, śpię dużo, spaceruję i tak dalej, a mój partner na przykład cały czas dowozi tylko pizzę, zapija ją kolą, jeszcze do tego dokłada słodycze i jeszcze imprezuje i tak dalej. No to niestety, w takiej relacji to nie pomaga jednej ani drugiej stronie, szczególnie tej stronie, która stara się jak najbardziej zdrowo i fajnie funkcjonować. Dlatego też polecam każdemu, jak ktoś już zaczyna o siebie dbać, to powinien mieć kogoś, kto mu w tym wszystkim pomoże. To może być koleżanka, to może być kolega, super by była najbliższa osoba, ale oczywiście to może być też ktoś dalszy. W każdym razie ktoś, kto ci pomoże w trudnych chwilach, trochę cię zmotywuje i zainspiruje i tak naprawdę dzięki temu będziesz dalej ciągnąć ten cały proces. Bo pamiętaj, każdy ma gorsze momenty i gorsze chwile. To jest 100% pewności. Nie ma osoby, która by przez 3 miesiące nie miała słabszej chwili, albo przez rok, no nie wiem, w zależności od osoby. Jak masz taką osobę, która ci pomoże, to wtedy te słabsze momenty i tak dużo łatwiej przejdziesz, a to w całym procesie jest kluczowe.
Czyli podsumowując, silną wolę można trenować. Pamiętaj o tym, żeby najważniejszy jest ten dialog wewnętrzny, czyli rozmawiaj sam lub sama ze sobą. Czyli w momencie, kiedy na przykład masz zjeść ciastko i taki masz z tyłu głowy głos, że w sumie to mogę jeść to ciastko, albo <laughs> no w sumie to zasłużyłam, to od razu to ciastko idziesz, odstawiasz i zmieniasz temat. Musisz zrobić jakiś switch i myślisz o czymś innym. Najlepiej wejść z kimś w konwersację, rozmowę, cokolwiek, ale przestań myśleć o tych słodyczach, a jak nie będziesz na przykład ich widzieć, to też szybciej zmienisz temat myślenia. I pamiętaj, przygotuj swoje otoczenie. Jak najdalej syf od ciebie i pamiętaj o tym, że jak już zjesz, to talerz odstawiasz i tego talerza przed tobą nie ma, jest przed tobą tylko na przykład szklanka. I moi drodzy, więcej takich wskazówek, więcej przepisów dostaniecie oczywiście w naszym e-booku świątecznym, który jest dostępny tylko do 23 grudnia, więc po niego serdecznie zapraszam, link zostawiam w opisie. I tyle na dzisiaj ode mnie. Pamiętajcie, macie pytania, piszcie je w komentarzach na dole pod tym filmem lub na kontakt@strefaprzemian.pl. Tam bardzo chętnie porozmawiamy i Wam pomożemy. Porozmawiamy przede wszystkim o Tobie, o Twoim przypadku, to jest bardzo istotne. Pamiętajcie o naszej grupie Pomagamy w odchudzaniu bez hejtu i kompleksów. Tam jest już 26 tysięcy osób. Wow, dziękuję Wam bardzo za zaufanie, za to, że dołączacie i zapraszamy kolejne osoby, tam się motywujemy i inspirujemy i pomagamy wzajemnie osiągać jak najlepsze rezultaty. Wszystkie osoby, które są zainteresowane naszym 7-dniowym menu, to strefaprzemian.pl i zjeżdżamy na sam dół i zapisujemy się do newslettera i w odpowiedzi dostajemy takie menu. Można sobie jak najbardziej przetestować, a osoby, które chcą jeszcze z nami współpracować, czyli mieć taką bardziej spersonalizowaną współpracę, to kompleksowa opieka w strefie przemian, czyli nasza najpopularniejsza usługa, do niej również serdecznie zapraszamy. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego nagrania, mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać w komentarzu, mam nadzieję, widzimy się w kolejnym nagraniu. Kłaniam się po sam pas, pa!